To był wspaniały wieczór z drużyną Vive Tauron Kielce. Wielka feta na kieleckim rynku miała prawdziwie mistrzowską oprawę. Ponad 2000 kibiców świętowało mistrzostwo i Puchar Polski, a także trzecie miejsce w Final Four Ligi Mistrzów.
Wszystko, co my robimy, to dla was, dla kibiców, bez was nie byłoby tego zespołu. I ja jestem bardzo zadowolony moimi zawodnikami, chciałbym ich pogratulować za cały sezon, za 12 miesięcy pracy. No naprawdę, oni tak pracują i tak kocham piłkę ręczną i wszystkich was.
Cały zespół stanął na małej scenie przy Urzędzie Miasta i pojedynczo prezentował się kieleckiej publiczności. Zawodnicy Vive Tauronu Kielce, sztab trenerski oraz zarząd klubu odebrali gratulacje od przedstawicieli władz samorządowych.
W imieniu Kielczan dziękuję za Puchar Polski, dziękuję za Mistrzostwo Polski, dziękuję za brązowy medal Ligi Mistrzów i dziękuję za wszystkie piękne wrażenia i emocje, jakie nam dostarczyliście w drodze do tych tytułów. A poza tym, panowie stanowicie przesympatyczny zespół młodych, pełnych empatii ludzi. I za to także dziękuję, za to, że jesteście w Kielcach, za to, że tworzycie, współtworzycie nasze miasto.
Nie zabrakło niespodzianek. Podczas fety anonsowane zostało podpisanie nowej, dwuletniej umowy ze sponsorem tytularnym klubu, firmą Tauron. Ponadto prezes Mistrzów Polski Bertus Servass poinformował o podpisaniu czteroletniego kontraktu z Piotrem Chrapkowskim. W trakcie wspólnego świętowania pożegnaliśmy również trzech zawodników: Żeljko Musę, Tomasza Rosińskiego i Piotra Grabarczyka, dla których mecz z THW Kiel był ostatnim w barwach kieleckiego klubu.
Człowiek się przywiązał do tego miasta, do tych kibiców, do tego zespołu i na pewno tym bardziej niezmiernie, no, ciężko mi po prostu coś powiedzieć. Jest mi po prostu smutno, że muszę opuszczać takie miejsce.
A ja przychodziłem do Kielc razem z Betem i dla niego pełen szacunek, respekt za to, co robi. Ja śmiem stwierdzić, że gdyby nie on, nie byłoby takiego zespołu i takich emocji.
Szczypiorniści Vive powtórzyli w tym sezonie sukces sprzed 2 lat, kiedy również oprócz Mistrzostwa Kraju i Pucharu Polski stanęli na podium Ligi Mistrzów. Tak jak wtedy najpierw w półfinale przegrali z FC Barceloną, a w meczu o trzecie miejsce pokonali niemiecki Kiel. Tym samym po rocznej nieobecności powrócili do ścisłej europejskiej czołówki.
Sezon był bardzo udany. Nie wiem, 51 oficjalnych meczy i tylko dwie porażki, także No super, super sezon, mówię. Jakiś tam jest niedosyt, na pewno duży ból po przegraniu z Barceloną. Ale myślę, że w przyszłym roku jest jeszcze taka szansa, żeby w końcu wygrać.
Na koniec spotkania na kieleckim rynku kapitan zespołu Grzegorz Tkaczyk wzniósł w górę puchar za Mistrzostwo Polski i przy dźwiękach hitu We Are The Champions fani na kieleckim rynku mogli wspólnie z zespołem świętować zakończenie wspaniałego sezonu.